No pieniędzy za niego nie dostaliśmy, ale na pewno e, bardzo, bardzo przydatny. Zresztą tak jak i sparring z, z drużyną z Ekstraklasy, z Izraela. To na pewno podniesie morale, że nie taki diabeł straszny, jak go, jak go malują. Zagraliśmy dzisiaj z teraźniejszym liderem Ekstraklasy. Cieszy na pewno to, że chłopcy się nie przestraszyli, chcieli grać w piłkę. Po raz kolejny to powiem, że nie byli zainteresowani kopaniem tylko piłki do przodu, ale graniem i, i to nam pozwoliło strzelić dwie bramki. Chociaż no na pewno Bełchatów był drużyną zdecydowanie lepszą i to trzeba powiedzieć. Ale my swój plan na pewno zrealizowaliśmy i, i, i jestem z tego sparingu bardzo zadowolony.
Czy jest już w głowie trenera skład na pierwszy mecz w Sieradzu?
No ból głowy jest ogromny. Ogromny ból głowy, bo tylu zawodników, ile, ilu prezentuje się w tej chwili bardzo dobrze, ilu jest w wysokiej formie, no to tylko może przysparzać o ból głowy, i, a wiadomo, że tylko może na tym e, boisku grać tylko jedenastu. Ale to już jest nasz ból głowy i musimy sobie z tym poradzić. Liga jest druga, na pewno długa, na pewno e, będzie, e, na pewno wszyscy będą potrzebni i cel, cel, który sobie nakreślimy, będziemy starali się zrealizować.